Paweł Błachowicz z Bedlna w gminie Końskie to 35-letni mężczyzna, który jako jeden z nielicznych fotografów w Polsce robi zdjęcia w ekstremalnym zbliżeniu. Głównie fotografuje owady, jednak wśród jego prac znajdziemy także m.in. główkę igły czy płatek śniegu. Rozmawialiśmy z autorem o jego fascynującym zajęciu. Pracę twórcy oraz informacje o możliwości zakupu jego zdjęć przeniesionych na płótno w dużym formacie znajdziecie na jego fanpage'u na Facebooku. Link do fanpage'a znajdziecie w artykule. Zobaczcie wywiad z Pawłem Błachowiczem. Czym jest makrofotografia?
To jest taka specyficzna dziedzina w fotografii. No, polega ona na uchwyceniu takich szczegółów, detali fotografowanych przedmiotów. Z tym, że no, trochę to jest nietypowe, bo zwykła fotografia to jest to jakiś, nie wiem, portret, czy krajobraz, czy coś tam w plenerze. Tutaj ja fotografuję bardzo niewielkie przedmioty, których się nie dostrzega gołym okiem i chcę pokazać po prostu ludziom ich detal, bo w tym jest właśnie zawarte to całe piękno w tej makrofotografii.
Obiekty, które najbardziej lubi fotografować.
Generalnie no to owady, bo owady to jest, one są najpiękniejsze i jest najwięcej rodzajów po prostu owadów, tak? A przedmioty małe, które codziennego użytku, no to jest niewiele takich przedmiotów, które fajnie wyglądają w powiększeniu, tak? Na przykład ucho igielne jest bardzo ładne, czy ostrze igły medycznej.
Skąd zrodziło się hobby do fotografii?
Historia to już trwa może z 20 lat, może z 17. Zaczęło się już w gimnazjum po prostu poprzez astrofotografię, bo wcześniej interesowałem się astronomią. Jak kupiłem pierwszy teleskop, no to wiadomo, obserwacje się szybko znudziły, chciało się to mieć na filmie, tak, bo wtedy nie było cyfrówek, chciało się mieć to na papierze. No i zaczęło się tak od fotografii, no, poprzez później właśnie jakieś tam, nie wiem, obserwacje mniejszych rzeczy, mikroskopy czy coś takiego. No ale później była długa przerwa na informatykę, może z 10 lat. No i jakieś parę lat temu, no to powrót do fotografii, z tym, że już nie astrofotografia, a makrofotografii i mikrofotografii.
O procesie powstawania zdjęcia w makrofotografii.
Proces jest o tyle trudny, że trzeba uchwycić tego owada tak, żeby był nieruchomy. No, na pewno nie wolno go zabijać, a jest taka metoda jak hibernacja. Można mu sprawić zimę, po prostu ochłodzić go i dzięki temu on przez kilka sekund będzie mniej ruchliwy, tak? Czyli wtedy mamy ten czas, żeby wykorzystać na sesję, zrobić, no trzeba zrobić od 50 do mniej więcej 200 zdjęć czasem, no czasem nawet 300 tych zdjęć trzeba zrobić, zależy od wielkości, od płaszczyzny tego fotografowanego przedmiotu, od tego owada, tak? No i musimy po prostu skupić się na tym, żeby ten owad się nie wybudził, bo każdy najmniejszy ruch no, powoduje po prostu, że te zdjęcia są poruszone i nie nadają się po prostu. I taką sesję trzeba później powtarzać.
No wiadomo, że to aparat ma swoje cykle, tak? Za każdym razem, jeśli robimy 300 zdjęć, które później się nie nadają, no to trzeba usiąść, zrobić następną sesję i kolejne 300 zdjęć.
Jaki sprzęt jest potrzebny, by robić takie zdjęcia?
Ja zawsze ludziom odpowiadam, jak się pytają, czym trzeba dysponować, to mówię, że wiedzą, bo każdy mówi, że jakbym ja miał taki sprzęt, to też bym takie coś zrobił. Ja wtedy szybko odpowiadam, że mówię, oczywiście pożyczam ci ten sprzęt, a ty sobie spróbuj zrobić takie zdjęcie. No ale zapytał pan o sprzęt, no to odpowiem konkretnie, że wystarczy zwykłe body, czyli zwykły aparat bez obiektywu, znaczy no najlepiej z wymienną optyką, tak? I ja używam tutaj, na dzień dzisiejszy używam obiektywów mikroskopowych, no to są obiektywy bardzo trudno dostępne w Polsce i w Europie to są naprawdę ciężko dostępne obiektywy. Tylko na rynku wtórnym można je kupić poprzez eBay, jakieś tam, nie wiem, typu zagraniczne OLX czy coś jeszcze, jeśli istnieje. No i wtedy to wiadomo, no płaci się to dolarami, euro i trzeba liczyć się z dużymi kosztami, bo to opłaty celne, VAT i tak dalej, tak? No i poza tym no, dostępność takich obiektywów jest bardzo trudna. Nie ma czegoś takiego, żeby można było czasem kupić osobny obiektyw, bo zazwyczaj są to kompletne całe mikroskopy, tak? A poza obiektywami mikroskopowymi to jeszcze wcześniej używałem zwykłych obiektywów odwracanych filtrem do body. To dało takie większe powiększenie, skalę większą niż normalnie przy normalnym obiektywie, ale no wtedy pogarszało jakość, no i wtedy nie było tej rewelacji, nie było tej satysfakcji z uzyskanego obrazu, tak? No. Później przyszedł czas na obiektywy od powiększalników. To też była taka, w cudzysłowie, kombinowanie, co jest lepsze, tak? Trzeba szukać jakiegoś, nie wiem, świętego grala, żeby się okazało, że jest jakiś obiektyw, który jest dobry. Bo nie ma czegoś takiego, że idziemy sobie do sklepu i kupimy maszynę do makrofotografii, tak? Nie wiadomo, ile ona by kosztowała, nie ma czegoś takiego. Po prostu musimy, to jest tak jakby mój wymysł, tak? Mój i kilku osób, bo w Polsce może takich osób jest niewiele, może z 5 osób, może troszeczkę więcej, którzy coś tam próbują zrobić w tej kwestii, no ale jednym wychodzi to mniej, dobrze, drugim lepiej. No i mówię, no to cały czas trzeba po prostu skupić się na tym, żeby był dobry obiektyw, bo od niego zależy jakość obrazu. Reszta to jest, mówię, reszta to jest kwestia ustawienia i wiedzy, jak ten obiektyw podłączyć do aparatu i tyle. No i poza tym no, zdjęcia, które ja wykonuję, to są zdjęcia metodą focus stacking, czyli ustawiania ostrości. Dlaczego?
Dlatego, że po prostu w tak dużej skali odwzorowania, jak ja wykonuję zdjęcia, czyli to jest na przykład 1 mm w kadrze, czy 2, czy 3 mm, to głębia ostrości jest tak mała, że trzeba wykonać właśnie tak jak mówiłem, o 50 zdjęć, czasem 200, 300, żeby później ten obiekt złożyć w jedną całość. Na szczęście to już wykonuje program komputerowy, bo ręcznie to jest niemożliwe, żeby po prostu złożyć te wszystkie ostre fragmenty w jedną całość z 200 czy z 300 zdjęć. No nie jest to raczej możliwe. Dlatego tylko w tym pomaga nam program komputerowy. A resztę musimy zrobić sami. Szyna, która tutaj jest, to jest właśnie szyna z drukarki 3D. To jest bardzo, bardzo precyzyjna prowadnica liniowa, bo tak to się nazywa, która powoduje, że podczas jednego obrotu wałka cały aparat, cały sprzęt przesuwa nam się o skok gwintu tej szyny, czyli tutaj dokładnie 1 mm. A jeśli zrobimy na przykład 1/100 tego obrotu, no to wiadomo, że mamy 1/100 milimetra obraz przesunięty. I czasem obraz, który jest wielkości 1 milimetra, głębi, mówię o głębi ostrości, nie rozmiar, 1 milimetra, no to wiadomo, żeby zrobić go całego ostrego, to trzeba wykonać 100 tych zdjęć w ciągu 1 milimetra, tak? Czyli co 1/100 milimetra trzeba przesunąć ten wałek.
O udziale w konkursach i osiągnięciach fotografa.
Ja tak powiem szczerze, że z tymi zdjęciami i tak dalej nie afiszowałem się gdzieś dalej. To jest taka moja po prostu taka pasja. No, każdy mówi, że jestem człowiekiem skromnym, że powinienem gdzieś to puszczać w świat poprzez internet czy tak dalej. No do tej pory miałem kilka takich wystaw, kilka zaproszeń do wywiadów w programach telewizyjnych TVN czy TVP Kielce. I tam również też im pokazywałem to, czym się zajmuję. To było właśnie jak interesowałem się astronomią, to wtedy jeszcze była taka gazeta Wiedza i Życie i tam brałem udział w konkursie, ale to mówię, to było może z 17, 18, 19 lat temu, nie pamiętam, no 2001 rok, coś takiego, jeszcze to w czasach gimnazjum było. To wtedy miałem drugie miejsce w konkursie właśnie astronomicznym. To nie był typowo konkurs o fotografii, tylko o astronomii. Trzeba było napisać jakąś pracę, dokumentację czy coś na temat astronomii. Ja wtedy napisałem pracę amatorska astrofotografia, no bo wtedy to wiadomo, to był tylko aparat Zenit. Jak ktoś miał oczywiście Zenita, to już była lustrzanka, to już było frajda. No i ja zrobiłem takie po prostu zdjęcia, no klasyczne zdjęcia, księżyc, nie wiem, słońce przez jakieś tam filtry czy coś, jakieś tam gwiazdy, planety czy coś. No i wtedy miałem drugie miejsce. No to dla mnie to był sukces, bo pierwsze miejsce zajęło kółko astronomiczne. Także raczej nie miałem większych szans, żeby mieć to pierwsze miejsce.
No i wtedy wygrałem teleskop, tak? No ale no mówię, wkrótce potem jakoś ta pasja się szybko zakończyła na rzecz informatyki, na rzecz programowania. No i to trwało latami. No później jeśli już mogłem mieć dostęp do aparatu, bo wiadomo, to wszystko taniało, później rynek już był taki, że taniał. Jak mogłem mieć dostęp do aparatów cyfrowych, no to wtedy no, kupiło się ten aparat, kupiło się te obiektywy, no bo wtedy były na to pieniądze, tak? Dawniej nie mogłem sobie na to pozwolić.
Czy makrofotografią zajmuje się zawodowo?
Od niedawna mam swoją działalność właśnie związaną z tą fotografią. No i liczę, że można by z tego żyć, tak? No na razie nie jest źle, no zajmuję się, po prostu robię takie zlecenia na taką fotografię, którą nikt inny nie zrobi, tak? Bo do tego mam sprzęt, bo to nie tylko owady oczywiście, mogę sfotografować komuś mikroprocesor, bo ktoś potrzebuje zrobić zdjęcie mikroprocesora gdzieś, a no taki klasyczny fotograf tego nie wykona. No wykona to, ale no bez takich szczegółów, bez detali, bez jakiegoś większego powiększenia, tak? No, a wtedy jestem ja i ja mogę zrobić takie zdjęcie, tak? Poza tym jeszcze zajmuję się też fotoobrazami, sprzedażą fotoobrazów, czyli po prostu moich autorskich zdjęć.
Zdjęcia, które obecnie wykonuje najchętniej, oraz mikrofotografia.
Zależy od pory roku, bo jeśli jest sezon, no to oczywiście, że robię makro, tak? Jeśli jest jakiś owad, którego wcześniej nie sfotografowałem, no to bardzo chętnie go zrobię, ale na co dzień no to troszeczkę odbiegam już od tej makrofotografii, bo tak wprawdzie to już chyba wszystko sfotografowałem, co jest do sfotografowania. Owady, które są w Polsce, które są w naszym otoczeniu, no to są już sfotografowane. Niektórych się nie da sfotografować, no bo po prostu no to już jest osobny temat, dlaczego się nie da, tak? Przedmioty takiego użytku codziennego, jak wspomniałem, nie wiem, no igłę czy tak dalej, czy łepek od szpilki, tak, czy coś takiego, no to też już są obfotografowane. Szukam jakiegoś pomysłu, co by było ciekawego, żeby sfotografować i właśnie dzięki temu powstał pomysł, żeby robić mikrofotografię, czyli konkretnie z użyciem mikroskopu, tak, bo mówię, obiektyw mikroskopowy do tej pory używałem, tak, ale no mikroskop to nie jest tylko obiektyw, to są też kondensory, jakieś filtry i tak dalej. Dlatego to się tym różni, że robię mikrofotografię albo makrofotografię, tak. No to mikrofotografia to czyli z użyciem już mikroskopu, no i to są takie obiekty, głównie obiekty, no to są jakieś organizmy wodne najczęściej, tak, bo to wiadomo, że w kropelce wody jest ukryty taki świat, że no nawet sobie nie wyobrażamy tego, jaki jest.
O procesie powstania zdjęcia w mikrofotografii.
Proces uzyskania zdjęcia to nie, na pewno nie jest skomplikowany, bo to już jest konkretna maszyna, którą możemy sobie kupić. Mikroskop jest, ok, są mikroskopy specjalne do fotografii. Ale no wiadomo, no to wszystko kosztuje i dostęp do tego jest jeszcze bardziej słabszy niż do sprzętu takiego mechanicznego, którego tutaj używam, tak? Dlatego mówię, no Coś się w tym celu dzieje. No, robię troszeczkę mikrofotografii, trochę makrofotografii. Co jest takie ciekawe. No, cały czas zdobywam wiedzę, uczę się, co można ciekawego wydobyć, co można zobrazować w aparacie.